Czatu, czy ktoś pisze, bo włączyłem, bo mi to bardzo przeszkadzało na turnieju, gdy nagrywam. Link będziecie mieli w opisie i wchodźcie na ten kanał, znaczy na ten filmik. No i zapraszam serdecznie. I co dzisiaj taki nietypowy odcinek z G. Powiem, że to jest popularna gra. Ciul i jest fajna, dla mnie też. Zaczynałem od nowa specjalnie, ale to nie od nowa, od nowa, tylko tak, no tak pół na pół. Nie wiem, jak to wam powiedzieć. I dzisiaj zrobimy sobie live'a bardzo chyba długiego. Chyba. Znaczy, jakbym miał online'a, kupię plusa na pewno. To na pewno zagram online. Będziecie mogli ze mną zagrać, jak ktoś będzie miał. No i co tu mówić. Czekamy, aż się zrobi. No i robimy cięcie. Pyk. Jesteśmy.
Can't go through with it.
I jesteśmy tu Michaelem. Niestety nie mam jeszcze Trevorka, ale se zrobimy misję. Będziemy dzisiaj... Postaramy się zrobić dzisiaj wszystkie misje, jakie są. Chociaż wątpię, że to się uda, bo ich jest bardzo dużo. Ale spróbujmy. Weźmy sobie tą kamerkę. I sobie lecimy do domku. No ta misja będzie taka głupia, nudna i długa. Więc na mapę to może musimy trochę przyjechać. Ja gram takie prawdziwe życie, że ja się nie zderzam. Chyba że na misji to idę full. Kord, a nigdy nie grasz. Dobra. To ona coś do mnie pisze, ta Amanda. No to spróbuję tak bez złamania regulaminu jechać. A oczywiście żartowałem. Bo ja... O kurde. Chciałem to zepsuć, ale tu nie ma przejścia, no. Patrzcie, jakie barany. Ja se skręcam, a oni też. No trzeba być głupim. Za pierwszą osobówkę. I proszę, dobijmy chociaż te 20 subskrypcji. Wiem, że niektórzy mnie wyśmieją, że to jest bardzo mało, ale dla mnie to był zaszczyt 20 chociaż mieć i tak byśmy dobijali tak co chwilę. No fajnie było, byśmy różne live'iki robili, ale tak na razie mam 14 subów, więc tak słabo, słabo. No i pozdrawiam klasę 5C, oczywiście.
Niektórzy mają GTA 5, a niektórzy nie. Znaczy nie wiem, kto ma, ale wiem, że ma Patryk, że miał chyba, nie wiem, chyba Patryk tylko. Spytam się w klasie, czy oni też. I dziś teraz jedziemy na misję od nowa. Co? I to będzie chyba ta misja, co... No, że to będzie tak głupio, a to będziemy musieli jechać za tym jej tylko jego. Będziemy musieli pływać na basenie. Znaczy, będą trudne misje i tylko tyle wiem.
You're such a fucking dictator! Why the fuck not? He is not staying the night.
O kurde, i to są takie...
He's a bum. I don't even know why you are with him. He is a bum. He is homeless. Do you hear me? I don't care.
Oni się kłócą jak zawsze, przeklinają, więc radzę wam tego nie słuchać i czytać. Bo to jest chyba plus 18, a ja gram, bo lubię i te durna suka, Boże.
We're taking my wife's car.
Pojedziemy wozem żony.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Hej, Johnny. Dobra, nawal się. Sram ci na łeb. Dobra, my sobie jedziemy samochodem mateczki, bo jest bardzo ładny.
Alrighty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
Tylko musimy dach.
Hey, I'll help you out.
Robisz ten dach, ty pacanie. Ale mnie wkurza ten Franklin, znaczy Michael. Robisz ten dach, bo...
Lesson number 1.
A nie, nie możemy dachu, Boże, jak jestem głupi.
Don't ever have kids.
Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't.
Boże, to auto głupio się jeździ, no dziwne. Jestem przyzwyczajony do mojego świata.
Shit, motherfuckers would be lucky to sit in a bathtub.
No na szybciej, no chyba jest.
Shit, things that desperate, huh?
Nah, but, you know, shit, I was making a point.
Będziemy musieli... To będzie taka durna misja.
Mythologizing self-deprecation. I know it well.
Misja sobie...
Yeah, man, but shit, where the boat at?
Little shit's been hijacked.
Dobra, jedźmy Patryk.
They're somewhere on the Western Highway.
Man, ain't you worried?
About my boat? Yeah, I am.
A sobie pojedziemy takim jeździaku jak normalni ludzie, a później
But you can always buy another boat.
Yeah, tell my accountant that.
będziemy w pełną pyrę.
Man, you can always get credit for one.
Tam.
But have you come repo it? No thank you.
<laughs> All right, homie.
I ain't your homie.
Widzicie, jak go minęłem i to się nazywa prawo jazdy.
I'm someone you want to impress.
Really? Man, I thought you was retired.
Jeszcze z Murzynem, ja, znaczy z Franklinem, nie?
Why the fuck do I want to impress some slipper-wearing motherfucker?
Dobra morda, dobra morda.
Because I can still teach you a thing or two.
KCKC.
Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail.
Może ktoś wejdzie na live'a, polecam, żeby się podzielili te 20 subów. Wejdziecie, zostawcie łapkę w górę, please, please,
So I'ma help you get this boat back, right?
That you are, my friend.
please. Kurde, jaki ze mnie B. Auto musi być piękne.
No i zajebiście.
Hey, get away!
Ja jestem dzbanem. Co ja zrobiłem? No dobra, jedziemy w tą misję i teraz będzie tam...
Oh, there!
O nie, to jest tam...
There it is! Boat.
Taki bicz.
Your boat's in a fucking hurry, man.
Dobra, ty...
Yeah, well, we'll catch 'em.
Ja na zawsze się zastanawiam, czemu ten tir jest taki szybki z takim obciążeniem, no. Ta misja jest najgorsza na świecie. Ja wprawdzie
We got a plan?
Sure.
zjeżdżał, gówno robi tam
Once I get us up close, you're the boarding party.
More like the falling in traffic party.
No Boże, i zjeżdża auto jeszcze, to
You'll be fine. If anything happens, I got a piece of the glove box.
nie lubię takich pociągów, nie?
I'll cover you.
Oh yeah, man, fine.
Ja spróbuję trochę zwolnić, bo niestety jak wy się zdejmie, no to bym chyba tej misji
Just fucking fine. So you thought of everything, right?
Well, you said you wanted to...
nie Skakujesz tam tym murzynie.
Ah, too close. Hey, aren't you stealing this to sell it? Come on!
Jak mam zrobić kamerkę filmową, jak wy jesteście chorzy na downa?
Come on, kid. Whoa, crap. Ah, crap. Oh, my God.
Get your ass out.
No i dobra.
Hey, there ain't room up there for the both of you. Get rid of his ass!
No i jak mam go zabić? No powiedzcie mi.
Get rid of his ass! Oh, easy with those bricks.
Dobra, się tam Maryja, lamusie. No.
Don't you hurt my boy!
Nie mam złych zamiarów, ale jak ktoś robi coś złego, to oczywiście musi skrować to GTA.
You're pirates, you know that?
Dobra, gdzieś tam tym górą jest.
He's a useless little shit, but he's my useless little shit.
I pyk, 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 pyk na pyrkę chłopa.
Hey, you asshole!
O ty lamusie, ty. Dawaj go, dawaj go, dostał, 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 dawaj go.
Get off of him! Knock it off, you thieving
Hey, shoot this
Nice.
prick!
motherfucker in the face already.
Nice, nice. Very good.
Okay, now go find Jimmy.
Dobra, i teraz przyjdzie jakiś zapakowany człowieczek.
Ah, this is gonna kill me.
To ma 2 lata.
Yay!
A nie, to jest ten Jim, ten grubasek.
Dad? Wait, you're the guy from the dealership.
I wskakujesz tam, ty fałdo gruba.
Yeah, and it's a long story, bro.
Jimmy!
Oh, shit!
Jimmy, lamusie, chodź tu.
Kid, watch out for the boom! Fuck! Hold on!
Jimmy, dawaj.
Dad! Help!
No wskakujesz ty!
Help! Help! Dad, Jesus!
Ja nie no, strzał.
Get under him, man. Let him drop in the car. Let go of that. Hey, this little dude
Oh, my
No
gonna fall on
palms are
i jak mam
the asphalt,
sweaty. I can't hold
dogonić te gówno?
man.
on.
Huh. I paid 5 years of
I'm slipping.
O, dzięki śmieciu.
This is it.
sailing lessons for this!
Śmieciu.
I can't hold on much longer.
I told you not to get near my boat!
Hey, get under him,
Skakuj, ty gruba świnia.
Oh, if you don't get under me, like right now!
man.
My plan!
Skakuj teraz albo nigdy.
The fuck is wrong with you, kid?
Dobra, wal się. Ty.
Dad!
Don't dad me, you little shit!
Ścierwo.
You better hope she's still seaworthy!
Dobra, teraz po tego Franklina smeta.
Fuck, kid. Come on, come on, come on, come on!
Skakuj tam, ty murzynie.
Shit, shit, ah, shit.
Right behind you, homie. Come on. Hey, get me off this damn thing.
Gonimy lamusów. Skakuj do auta mojego.
Ah, too close. That everyone? All right, time to get the boat back.
No i się je
I'm so not comfortable being a part of it.
Znaczy, Wyrąbało, no.
Now that doesn't sound good.
Yep.
Damn, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Tak mamy dojechać, jak przecież tak nie jeździć.
Don't you die on me yet.
Fajnie byłoby mi jeszcze dom zrobić, chciałbym lubię takie chyba.
Ah! My fucking boat!
Hey, it's just a thing. At least you still got a son.
No i teraz jechać na to gówno. O, mi się nie chce w sumie.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there, we can get the ride fixed.
Ale zrobię tę misję. Znaczy nie zrobię wszystkich, bo to jest pewne, bo to jest jakieś 5 milionów tych. Nie no, mniej, ale tak na oko. Pyk, pyk. Pyk. A teraz robi się tak, pa.
It's just a thing.
My boat.
Robicie tak, to jest najlepszy sposób.
Please stop doing that. Listen, I fucked up, okay?
Tu, tu, kurde, tu.
I'm not going to lie. That was...
Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Yeah. Ja, B. Dobra, i tak 3 razy robimy. I będzie gitara.
Hey, it's a chop shop back there, dog.
Ma.
You drivers there, we can get the ride fixed.
Pyk, to zrobisz tam. Pyk. Raz, dwa, raz, dwa. Ty, raz, dwa. No typie, wysiadaj z tego auta. Ej, ej, ej. Ej, typie. Ja ajma jak pod pazury. Leży. Zaraz pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dwa pistolety, orety. Ja. Dobra, jeszcze jeden raz. Będzie nice, very good, very good.
Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there, we can get the ride fixed.
Jaki skład. U, ty śmieciu zadychę. Ja ci dam Krystiana Wielkiego tu przyjeżdżać. O, lamusie, dobra. Zajdziemy do fajnego miejsca, do Dobra, wsiadajcie, lamusy. Ja was tylko odepchnę trochę. A ty co się tak gapisz, ty? Chujaro głupia. Ty, ty, ty. Ja lubię zabijać ludzi, nie? I teraz na zostać do drogi. Pyk, pyk. Pyk i zaraz pomijamy tylko. I co mówić, nie? Łatwo, łatwo.
So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Dasz sobie radę, no tak, nie bój dupy.
Ooh, I'm gonna come up front.
O, ładuje się wszystko.
Get out and walk around.
Może zaraz Fortnite'a popykamy
It's okay, I can just climb over.
Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off it
sam. Nic. Wszystko wiadomo.
with this dude.
Może ten sobie. O Boże, trochę tutaj. Naprawić swój pojazd.
Napraw samochód Amandy. Coś jeszcze nie jest naprawiony?
Come on, man, let's get in there.
La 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 la.
Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk.
Dobra. A 0 złotych.
Like it never happened.
Dude, what's happening?
Nice, very good.
All right, good as new.
Teraz zobaczmy jakieś kolory podstawowe.
Mom was never that hot on the red, homie.
1200 zł to ich pogięło. Jak mnie nie stać. Bo ja takie coś jedynie chcę. Takie, o. Wszystkie. O, takie ładne będą. A, że jestem biedny, no. Nic nie mówić. Teraz nam zaznaczę tylko, gdzie mamy jechać.
Yeah, Mom's down with whatever, dog. Church.
No, tak. A teraz to mogę jeździć takim furą po mieście, a nie jakimś
All right, man, I'm taking you home.
It's Franklin, right?
szrotem.
Yeah, Franklin, or the credit fraud guy, the home invader.
Teraz nawet się nie rozbije, nie?
You know what? Call me what you like, man.
Yeah, I mean, sure.
O kurde, ty. Ten samochód to jest pierwsza klasa, no.
Jimmy, ain't it? Or James?
Jimmy.
Jimmy, wsiadaj, wsiadaj.
Or just like, Jizzle?
Ty, ulaniec, wsiadaj. Ja tą furą jadę i nara ci. No, fureczka. No i co, typie? Taką fureczką teraz. Nara, nara, nara.
Yo, what the fuck did you do to my car?
Oho, ale szybcior. Ty, wysiadaj z auta, ty. Nara ci. Nara ci. O, ty, przeżyłeś. Ty. O wy. Kto to zrobił, to ma przerąbane. Dobra, to auto, to auto, to auto. Gin, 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 gin. To za lamusy, no. Muszę wszystkie auta rozwalić. O ty, śmieciu. O ty, rozwalę ci łeb. Ty. Już się nikt nie uratuje, ty. Chmuro kosmiczna. Ty, ty. Dobra, uciekamy moim środeczkiem. Zgub gliny? A nie psy? Znaczy jakby co, policja KC. Żeście sobie nie mieli na głowie, że was wyzyłam policjant. Pan policjant porządku pilnuje. Tu przechodzi, na pasach kontroluje. A kiedy czerwone światło jest, przechodzić nie można. Dobra, sam się nawet nie wiem, co dalej. Pyk, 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 i skręcamy tą stronką, bo przecież no, ten golfik to jest zarąbany. Pyk. Dobra, żartowałem, idziemy sobie na Fortnite'a, pa, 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 pa. Pozdro YouTube, pozdro YouTube, idziemy na Fortnite'a. Jak